Witamy Państwa w tutaj właśnie konferencji przed Ligą Narodów w sezonie drugim, która będzie to obejmowała cztery kraje: Kaszuby, Śląsk, Litwa, Polska. Są one podzielone na dwie dywizje: Kaszuby i Śląsk w dywizji A, w dywizji B Litwa i Polska. Jeżeli drużyna w dywizji A zajmie ostatnie miejsce, spada wtedy do dywizji B. Zastępuje ją drużyna, która zajmuje pierwsze miejsce w dywizji B. Wyjątek jest wtedy, kiedy mamy baraż. Baraż jest wtedy, kiedy drugie miejsce dywizji A, no i pierwsze miejsce dywizji B mają zebraną taką samą sumę punktów. Przegrany tego barażu spada do dywizji B, a wygrany wchodzi do dywizji A. Jest to pojedynek, który ma wyłonić drużynę, która spada i która wchodzi wyżej. No i awans do dywizji A lub pozostanie w dywizji A. Jest to wtedy, kiedy drużyna zajmuje pierwsze miejsce w dywizji A. Wtedy nie rusza się z miejsca, zostaje dalej w dywizji A. Lub gdy drużyna w dywizji B jest na pierwszym miejscu, przez co awansuje do dywizji A. Utrzymanie się bądź awans do dywizji A daje nam korzystne rozstawienie w losowaniu chociażby półfinałów do Mistrzostw Europy, czy daje nam jakiś przywilej do dodatkowego awansu w postaci chociażby barażu, powiedzmy sobie w turnieju SIA Cup. Patrząc na ranking FIFA, no to właśnie tutaj największą szansę na utrzymanie się w dywizji A ma Śląsk, potem są Kaszuby, aby wygrać dywizję B, to ma na to Polska największą szansę.